Desant, ej! Zostanie dla potomności. Czy jak to się mówi?
Idź, idź, idź prosto, idź prosto.
No Rajmund, zrób desant jeszcze raz. Ej, będzie film.
O kurwa.
<laughs> Będzie film o tym, Rajmund.
Idź inną drogą, idź inną drogą.
Adam Małysz! Narodził nam się nowy Adaś! Patrzcie.
Jest kurwa, stop. <laughs> Ale
Ja pierdolę! Przechuj! Rajmund, jesteś moim guru, kurwa. Od, dzi od dzisiaj, jak se będę walił konia, to będę myślał o tobie.
Komandos! Jest komandos!
Będę myślał, jak Rajmund się rzuca w lesie w śnieg.
Kurwa Marcin, ja myślałem, że będę myślał o tobie, no ale kurka wodna.
Co?
No.
Co jest, Lolku? Zwróć pan kamerę na Lola.
Marcin, Marcin, ja, be, ja będę myślał o twoim po, pocałunku. Nie o, <laughs> nie o Rajmundzie.
Jesteśmy prawie jak ta, jak ta dupa od nas z wydziału, tylko my bez języczka.
Dobrze idzie. Twoja stara!
Skurwysyn non stop dzwoni, stary.
Karol! Karol, kur...
Co schowa telefon, ujdzie kawałek, dzwoni i dzwoni. Nie wiem, czy on do kogoś w ogóle dzwoni.
Firesona?
Czy do siebie?
Ej, Karol, już są takie czasy, że teraz nie jesteś kozakiem, jak wiesz, wyciągniesz telefon i trzymasz przy uchu.
Może z...
Teraz telefon ma każdy.
do bazy dzwoni, nie?
I nie ma problemu.
Wstyd jak dzwoni.